Siema, masz jakiś ciekawy materiał z drogi? Wyślij mi go na klipyapaczek@gmail.com. Więcej informacji w opisie pod filmem. Chciałbym powiedzieć, że filmy pojawiają się regularnie w każdy wtorek oraz piątek, ale już mi to nie wyszło. Mam nadzieję, że więcej razy się to nie powtórzy. Jeszcze zanim materiał się rozpocznie, chciałbym Was poprosić o udostępnienie tego filmu oraz zostawienie łapki w górę wraz z komentarzem, a ja każdemu, kto o tym napisze, przypnę standardowo serduszko. Pamiętajcie również o zostawieniu subskrypcji na kanale, ponieważ aż 72% oglądających mnie osób nie zostawiło suba. A jeżeli już zostawiłeś, to strzel w dzwona, aby dostawać powiadomienia. A ja dziś pozdrawiam Bartłomieja, Jana, Antka, Chonika, Asnu oraz Bartka. Zapraszam do oglądania. Mężczyzna w osobówce wjeżdża w tył motocyklisty na skrzyżowaniu. Najprawdopodobniej zauważył, że samochód obok ruszał, a on sam miał jeszcze czerwone światło. Sami zobaczcie. Motocyklista zauważa na drodze samochód z otwartym bagażnikiem. Postanawia się zatrzymać i pomóc kierowcy go zamknąć. Mężczyźnie w samochodzie najprawdopodobniej nie spodobała się grupka jadących motocyklistów. Postanowił więc ich wyprzedzić w miejscu, gdzie tego nie powinien robić. Potem wszyscy się zatrzymują przed skrzyżowaniem i prawie dochodzi do bijatyki. Motocyklista zauważył przy drodze kota. Postanowił więc szybko zjechać i go wziąć, ponieważ prawie wpakował się już on pod koła samochodu.
Where did it go?
I don't know. Can you get in there? I don't
Oh shit. Come here. Come here.
Is it a kitten? Yeah. A puppy? That's a kitten.
Has no tail.
Oh, kitty cat.
Oh. Uh-oh.
It's scared.
It like ran under like 3 cars.
Yeah, I know. I seen it.
Poor little guy.
There's so many thorns here.
Znów motocyklista ratujący zwierzę. Teraz natomiast był to pies, który biegał sobie po środku drogi. Zadzwonił on do właścicieli, którzy podali numer na jego broszy, a oni zaraz przyjechali. Sami zobaczcie.
What the hell? Come here. Which house do you belong to? Come here. Therapy. Phone number. All right.
Come here, you naughty puppy dog. Thank you so much.
You're all right.
We live just there. Thank you so much.
Yeah. He didn't move. He just literally stood there as I was coming. Yeah.
So in the middle of the road.
Yeah.
You're such a naughty puppy dog.
<laughs> Right.
All right, thank you, Meg.
No worries.
Motocyklista daje przegazować silnik dzieciakowi. Sami zobaczcie jego uśmiech na twarzy.
It's nothing to be afraid of. All you have to do is go down. Cool, eh? Oh, <laughs> cool, eh? Oh. <laughs> Give me that. <laughs> You guys take care. I'm late for class. <laughs> Take care. <laughs>
Motocyklista zauważył na skrzyżowaniu kobietę zbierającą pieniądze dla dziecka. Postanowił on jej dać swoje jedzenie, jakie przygotował w domu, oraz pieniądze. Sami zobaczcie.
How's it going?
You scared me.
I'm sorry.
No, I just think that it's a gap or something like that.
Oh no, I'm not. <laughs> One sec.
I'm really sorry for disturbing you. I didn't want that.
I'm sorry?
I didn't want to disturb you or something like that.
Oh no, it's okay. You're not disturbing me at all. <laughs>
And I'm really sorry about it, really.
Why are you apologizing? You don't have to apologize. Here, some food and water and stuff, some candy.
Yeah, but please, if it's for you and you're, what are you gonna eat or something? Are you gonna be like hungry in a couple minutes or something like that?
Oh no, I'll be okay.
You sure?
Yeah, it's a holiday. It's about sharing. <laughs>
But I can't believe it. Thank you so much.
Yeah, no worries. Happy holidays.
You sure you don't want nothing to eat right now?
Oh no, I'm fine. <laughs>
Well, thank you so much.
Oh, you're welcome. Here, this one.
It's fine. It's okay. I'm really sorry. <laughs>
Don't apologize. It's okay.
It's never happened like that.
Like what?
I can't believe it.
Hard times happen for everybody. It's okay.
Motocyklista pomaga kobiecie, której zatrzymał się samochód na środku drogi, co uniemożliwiało płynne przejeżdżanie. Sami zobaczcie.
Hey, do you need help pushing? Okay.
It won't even let me put it in neutral though.
It won't?
No.
I'll pull over real quick.
Thank you. I can see now why.
Why? Oh, yeah.
Yeah.
I can hold it there so you can put it in neutral.
Okay.
And then we can push you off to the road at least.
Okay. You got a cover over it.
Okay, there's a trailer behind.
You what? Which way you want to go? Backwards?
Let's go this way.
Forwards? All right.
Yeah. Let's let this lady go first. Okay, I think that's good.
You good? Okay.
Okay, guys. All right, I'm gonna have to call my brother to come in.
You got a crescent wrench or something?
I don't have any tools in here.
Okay.
I'll call him and
Yeah, it'll be easy to hook back up, so. All right.
Okay, thank you.
Yeah, have a nice day.
You too.
To już na tyle w tym materiale. Pamiętajcie, że teraz filmy pojawiają się w każdy wtorek oraz piątek o godzinie 16, więc koniecznie wtedy wpadajcie na kanał. Na razie i cześć. A, no i możecie zostawić łapkę w górę pod tym filmem.